Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii, ku górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadał żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązywali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli, i mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Drodzy siostry i bracia, dzisiaj niedzielą palmową rozpoczynamy Wielki Tydzień, kolejny tydzień wielki w naszym życiu. Stajemy wraz z Chrystusem w Jerozolimie, do której On triumfalnie wjeżdża, by dopełnić swojej misji. Cały okres Wielkiego Postu przygotowywał nas do tych wydarzeń zbawczych. W tych dniach wkraczamy w świętowanie najważniejszych wydarzeń zbawczych, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Jako uczniowie Jezusa chcemy być tam, gdzie jest On, ponieważ miłość wyraża się między innymi w obecności. Na początku jednak wróćmy do źródeł i zapytajmy o historię świętowania Niedzieli Palmowej. Pierwsze znane zapisy dotyczące obchodów Niedzieli Palmowej pochodzą z opisów pątniczki Egerii z czwartego wieku. W latach trzysta osiemdziesiąt jeden do trzysta osiemdziesiąt cztery odwiedziła ona Ziemię Świętą i opisała swoją podróż w dzienniku. Znaleziono go w Toskanii pod koniec dziewiętnastego wieku. Ewidentnie Egeria była osobą zamożną i wykształconą. Jej pamiętnik jest niezastąpionym źródłem wiedzy dla badaczy zajmujących się historią Kościoła i liturgii, ale także dla archeologów i językoznawców. Dokument składa się z dwóch części. W pierwszej Egeria opisuje swoje cztery podróże do Ziemi Świętej. Druga część jest sprawozdaniem z nabożeństw i uroczystości odbywających się w samej Jerozolimie. Znajduje się tam między innymi opis Niedzieli Palmowej. Z Jerozolimy procesja z okazji Niedzieli Palmowej rozprzestrzeniła się na pozostałe kraje chrześcijańskie. W Polsce obchodzona jest od średniowiecza.
Jeśli sięgniemy do źródeł opisu Niedzieli Palmowej, czyli do Ewangelii, stwierdzimy, że wjazd Jezusa do Jerozolimy przedstawili wszyscy czterej ewangeliści. Wydarzenia miały miejsce obok Betfage, starożytnej miejscowości położonej na zboczu Góry Oliwnej niedaleko Betanii. Dzisiaj w przeczytanej przeze mnie przed chwilą Ewangelii słyszeliśmy relację według świętego Łukasza, który właśnie opowiedział nam, jak Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy, jak ludzie rzucali na ziemię przed Niego swoje płaszcze, jak później wołali: błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. W Ewangelii z kolei świętego Mateusza mowa jest właśnie też o oślicy i osiołku. Na pytania właściciela zwierzęcia, czemu to robią uczniowie, czemu odwiązują ośle, Jezus kazał im odpowiedzieć: Pan go potrzebuje. Gdy wrócili, Chrystus dosiadł osiołka i wjechał na nim do Jerozolimy. Ludzie wyszli mu naprzeciw i tak jak wspomniałem, z własny, z własnych płaszczów i peleryn zrobili jakby chodnik, machali gałązkami palm i wykrzykiwali: Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie, błogosławione Królestwo Ojca naszego Dawida, który przychodzi, Hosanna na wysokościach. Moi drodzy, o czym myślał Pan Jezus, gdy wjeżdżał do Jerozolimy, gdy patrzył na te pełne entuzjazmu tłumy? Czy była w jego sercu radość, świadomość triumfu? Raczej nie. Dobrze wiedział, co się będzie działo za kilka dni. Zamiast Hosanna będą wołać: ukrzyżuj go, ukrzyżuj. Być może myślał o ludzkiej niewdzięczności, choć nazwanie ukrzyżowania niewdzięcznością za wiele zdziałanego dobra, tyle cudów, tyle dobrych, błogosławionych słów jest określeniem zbyt delikatnym. A może w sercu Pana Jezusa było raczej wielkie współczucie dla tych ludzi ze względu na ich niestałość, zagubienie i bezradność. Lecz nade wszystko w tym wszystkim Jezus doświadczał samotności, opuszczenia, cierpienia w drodze na krzyż. Nie wiemy, drodzy, do końca, co przeżywał tak naprawdę Pan Jezus, wjeżdżając do Jerozolimy. Próbujemy się tego tylko domyślać. Możemy odwołać się choćby do mistycznego doświadczenia świętej siostry Faustyny Kowalskiej, która w swoim dzienniczku pod datą dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku napisała tak. W czasie mszy świętej dusza moja została pogrążona w goryczy i cierpieniach Jezusa. Jezus dał mi poznać, ile cierpiał w tym triumfalnym pochodzie. Hosanna odbijało się w sercu Jezusa echem ukrzyżuj.
Dał mi Jezus odczuć to w sposób szczególny. Takie objawienie miała święta siostra Faustyna. W wydarzeniu wspomina- wspominanym, drodzy, w każdą niedzielę palmową jest obecny, myślę, jakiś przedziwny paradoks. Z jednej strony ten pełen entuzjazmu, radośnie wiwatujący tłum ludzi, a z drugiej cierpiący, wytrwale idący ku Kalwarii, by dać świadectwo o swoim umiłowaniu człowieka Bóg. Pamiętamy też tę scenę, jak Pan Jezus kiedyś nad Jerozolimą zapłakał. Na ten, na tę pamiątkę nawet jest wybudowany kościół Dominus Flevit. Właśnie Pan zapłakał. W tym miejscu, gdzie stanął nad Jerozolimą, patrzył na Jerozolimę, wiedział, co go będzie czekać w przyszłości, jak będzie wjeżdżał do tej Jerozolimy. Ludzie będą wiwatować na jego cześć, a za kilka dni będą wołać na krzyż z nim. Moi drodzy, czy ten paradoks nie powtarza się również i dzisiaj? Czy nie zmusza on do zamyślenia się nad naszym współczesnym przeżywaniem życia, w którym pokusa nieustannej zabawy, radości, czy jak to niektórzy określają, życia lekkiego, łatwego i przyjemnego, zdaje się zwyciężać w konfrontacji z wezwaniem do życia odpowiedzialnego, mądrego, a ostatecznie z wezwaniem do miłości. Dzisiaj, przeżywając w tę niedzielę palmową na nowo wjazd Jezusa do Jerozolimy, trzeba sobie nawzajem przypomnieć, że z entuzjazmem śpiewane Jezusowi Hosanna, jeśli nie wzbudzi w sercu odpowiedzialności za wierność wypowiadanemu słowu, może za kilka dni zamienić się w ukrzyżuj go. Niedziela Palmowa rozpoczyna Wielki Tydzień, czyli czas, w którym będziemy przeżywać największe tajemnice naszej wiary chrześcijańskiej. Wprowadza nas również w przestrzeń Jezusowego krzyża. Rodzi też pytanie o sens naszego cierpienia, naszej samotności. Każdy z nas, jak jest, tu jesteśmy, jak słuchamy tego rozważania, boi się cierpienia. Boimy się też starości i tego wszystkiego, co ona przyniesie czy przynosi. Media przekazują, lansują niezmiennie obraz człowieka młodego, człowieka sukcesu, człowieka szczęśliwego, bez problemów, a jednak prędzej czy później cierpienie nas spotka w takiej czy innej formie. Milczenie na temat cierpienia czy starości, choroby niczego w rzeczywistości nie zmieni. Chrystus wiedział, co go czeka w Jerozolimie. On dobrowolnie wychodzi na spotkanie czekającego go cierpienia i niejako obejmuje je swoim sercem ze względu na człowieka, którego do końca umiłował. Bóg nie chce, drodzy, cierpienia dla cierpienia.
Jedynie miłość nadaje cierpieniu prawdziwy sens. Życzę Wam dobrego, błogosławionego przeżywania całego Wielkiego Tygodnia, tych najważniejszych tajemnic naszej wiary, męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa, abyśmy właśnie mogli się cieszyć, radować tym zmartwychwstaniem Pana w niedzielę Wielkanocną, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego. Oby tam, oby nam, drodzy, nie zabrakło tej nadziei, że my też kiedyś będziemy mieli udział w zmartwychwstaniu Chrystusa. Amen.